Siemano. Dzisiaj na innym stanowisku. Nie wiem, może jeszcze jedno światło oświecę. A, nic to nie daje. No, dam ci do naprawy sterowanie okapem. Tam to jest porozbierane. No, porozbierane. To zobaczyłem, to mówię, nie, nie biorę tego, ale to ciężkie jest. Tutaj jeszcze są po bokach takie szyby. No i ci tak wcisnę, że tak powiem. Zajrzę do środka. To jest jakiś wyciąg do okapu czy coś. Tu chyba jeszcze jakiś okap od spodu przychodzi, nie wiem. Podobno jest to dość, dość drogi sprzęt i że warto tam zajrzeć. No to zajrzymy. Widzimy się za chwilę. No i dobra, dekiel odkręciłem. Tutaj wiadomo, wszystko tłuste. No i tutaj jest jakiś moduł, który jest tam przynitowany do całej tej podstawy. Aha, ta podstawa się wykręca. Dobra, to jeszcze sobie wykręcę tamtą podstawę z wiatrakiem. Wyjechało to, ale tam jeszcze są, kurczę, w głębi L E D. L E D podpięte. Dobra, wypnę te L E D, cały ten podzespół damy sobie na stół. No i mam to wyjęte, cały ten zespół. Tutaj jest przetwornica do L E D ów. W sumie to mogę całe od-, odpiąć. I tutaj jest też chyba do odbiornika podczerwieni, bo to jest na pilota. Też to tam w obudowie zostało. No i tutaj jest taka puszeczka, sobie odkręciłem. I tam widzimy elektronikę. Ja sobie też wykręcę i całe to tu chyba uwolnię. Widzę, że wtyczki są różne, to się nie pomyli. To bym tu musiał uwolnić. Dobra, rozbieram dalej, uwalniam tą elektronikę. No i mam to uwolnione. Jeszcze uziemienie. I nam to powinno całe wyjść. No i dobra, mamy taką płytę. Widzę bezpiecznik, ale widzę, że jest cały. Tu się da to wszystko porozpinać, ale nie będę rozpinał. O, mikrokontroler jakiś. Przekaźniki dwa. Od dwóch biegów? Chyba nie. Tutaj widzę, jest uziemienie i zasilanie tylko. A, od L E D ów będzie to drugie pewnie. Oświetlenie.
Zasilacz beztransformatorowy, tutaj jest kondensator, który z nim współpracuje. I co będzie, zenerka czy, czy stabilizator? No nic, przejrzę sobie to, jak to tutaj jest rozwiązane. No na pierwszy rzut oka nic nie widać. No tutaj lekko jakąś korozję delikatną. Dobra, zmierzę sobie co i jak. O, wybebeszyłem co trzeba. Jestem już na swoim stanowisku, że tak powiem. Podłączyłem tutaj ten odbiornik i tu jest chyba też dotykowy taki włącznik. Próbowałem to tu, tutaj rozkminić, o co tu chodzi w ogóle z tym i nie jestem w stanie. Jest zasilacz beztransformatorowy, tutaj jest elektrolit od pięciu woltów. Równolegle jest dioda Zenera na pięć woltów, no ale jaja zaczynają się przy zasilaniu przekaźników. Tutaj równolegle do każdego przekaźnika. O, tutaj widać jeden, tutaj drugi. Są elektrolity. Przekaźniki są na dwanaście woltów. Próbowałem sobie tu tutaj tak na bas grać. Byle jak, to jest mostek. Tu jakoś dioda, tak, tak, tak. Tutaj ten włącznik to jest tranzystor. Akurat tego sobie tutaj narysowałem na szybko, żeby wiedzieć, o co chodzi. Takim skrótem. Tutaj też. Nie wiem, czy się tutaj gdzieś nie pomyliłem. Tutaj jest od pięciu woltów ten kondensator. I on nie łączy się z masą mostka, z minusem mostka, tylko jakoś tu to... Ja nie wiem, o co tu chodzi. Zmęczyłem się, spociłem się, mózg mi się zagotował. Podając sobie tutaj przed mostkiem przez sto, sto ohmów rezystor z zasilacza napięcie. pięć woltów jest, a tutaj kompletnie nie ma nic. Podłączyłem sobie to też do sieci przez zwarcie boksa i nic się nie dzieje. Miernik akurat o, się ładuje. Zwarcie boksa sobie załączę. Nic się nie dzieje, nie reaguje na pilota, pilot nadaje. Na dotyk tam też nie reaguje. Chyba będę tutaj w ciemno coś, coś wymieniał. Nie wiem, może te elektrolity, co są równolegle do cewek. No bo tak jakby pięć woltów tutaj działa. Hmm. Nie wiem. W ogóle ciekawie warystor jest podłączony. Tutaj na wejściu jest warystor, nie? I tutaj są te terminale przyłączeniowe. I warystor jest tutaj taką cienką ścieżką, nie? A bezpiecznik jest dopiero dalej w obwodzie. Za warystorem. Trochę to dziwnie.
Kepar. Nie znam firmy. Dobra, naładuję się miernik, spróbuję. Ja nie lubię pod napięciem, tak, bo to ten jest, potencjał sieci tu występuje. No ale co, co, co zrobię? Nie lubię. Co znaczy nie lubię? Trzeba to. Idę po miernik. No tak za bardzo się nie naładował. Zrobię to tak, że tutaj sobie przyłożę do pięciu voltów i włączę. A nie ma pięciu voltów. A jak tutaj sobie podałem na przykład dziewięć na wejście mostka, to tutaj pięć voltów miałem. No, nie ma pięciu voltów. Jakiegoś poboru dużego też nie było, więc prawdopodobnie uszkodził się ten kondensator tutaj wejściowy. Sprawdzę sobie, czy tutaj jest kondens-, rezystor rozładowujący, więc no to tak wskazuje na niego. Co, wylutuję go i zobaczymy, czy ma, czy ma pojemność. Ok, wylutowałem. Widzę, że tutaj jest X dwa wstawiony. jeden mikro. Zmierzę sobie, czy tutaj jakieś napięcie jeszcze. No coś tu, kurczę, trochę było. No myślę, że trzy miliwolty już mi nie uszkodzi tu miernika. No zobaczmy, ile ma. trzydzieści osiem nano. No to stanowczo za mało. No, czyli raczej usterka prosta. Bez żadnej większej rozkminy się ją chyba usunie. Dobra, szukam kondensatora i zobaczymy, co z tego wyszło. No jest, w miarę szybko mi się udało znaleźć. X dwa, dwieście siedemdziesiąt pięć voltów. Yy, gdzieś tu było napisane M K P. Ten tak samo M K P dwieście siedemdziesiąt pięć voltów, X dwa. Zmierzę sobie tego jeszcze, bo jeszcze go nie mierzyłem. Jakiś z odzysku. Napięcia raczej nie będzie miał, bo ileś lat tam sobie czekał na swoją kolej. No, prawie jeden mikro. Montuję i patrzymy. Rozstaw też pasuje. Trochę ma krótkie te wyprowadzenie.
O, teraz wszedł. Ta strona, o, teraz też doszła. Dobra, świeżej cyny daję. Patrzymy, może na żywo. Jest. Jest. No i co? Na żywo? Na żywo. Może coś wystrzeli, wybuchnie. trzy, dwa, jeden. O, coś cykło. Żarówka się żarzy. O, pik, pika coś. Światło. Nadmuch. Będzie żyło. Prosta usterka. Można składać. No i dobra, odpalone. Dmucha. Światło. Świeci. Byłoby. No i co? Taki kondensator powodował usterkę. Patrzyłem, czy gdzieś nie jest wybrzuszony. Tak jakby się wydawało, ale chyba nie jest. On jest na, na zasilaniu sieciowym w szeregu z rezystorem. Ogranicza on prąd. Może sobie go rozłupię, może będzie widać coś w środku. Nie, nie ma, tej, ta masa nie jest przeźroczysta tutaj, więc nie będzie nic widać. Nie będę tutaj sobie śmiecił. Usterka prosta. Tyle. Na razie, do zaś.